Pełen zestaw ćwiczeń dla oczu, który robi wszystko to, co ćwiczenia robić powinny, czyli pozwala nam dziwić się bez marszczenia czoła, pozwala nam uzyskać młodzieńcze rozwarcie oczu, drenaż limfatyczny i wypełnić dzięki ujędrnieniu mięśnia, to się naprawdę dzieje, tutaj te różne dolinki i wklęsłości, których tak nie lubimy, bo oczywiście kosmetycznie działamy peptydami Adifil na podściółkę tłuszczową, która jest jednym wypełniaczem, ale drugim wypełniaczem powinien być mięsień okrężny oka orbicularis oculi, ale przećwiczymy również dobry wzrok, czyli głębokie mięśnie oczu, czyli kombinacja wszystkiego. Zabieramy się. Uwaga, układ dłoni cały czas będzie taki sam, czyli będziemy wnętrze dłoni układać na czole i unosić czoło wraz z brwiami wysoko. Nie w ten sposób, bo tutaj nie chcemy marszczyć, czyli całość. I uwaga, zaczynamy, cudowna rzecz na rano, od błyskawicznego mrugania oczami pięćdziesiąt razy mniej więcej. Mrugaj tak jak nie mrugałaś jeszcze chyba nigdy w życiu z takim zaangażowaniem. Jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zrób to ze mną, żebyś poczuła, jak bardzo to działa i jak jest intensywne. Doskonale. To uwypukla właśnie tutaj te okolice oraz pozwala na świetny drenaż oczu, tak żeby nie tworzyły się woreczki. To jest funkcja też tego orbicularisa oculi. E, następne ćwiczenie, możesz je wykonać cały czas, tak trzymając czoło, będzie polegało na bardzo mocnym otwieraniu oczu. Kiedy mięsień okrężny oka jest słaby, nie za bardzo dajesz radę szeroko otworzyć oczy i w ten sposób naturalnie wyrazić zdziwienie i zaczynasz pomagać sobie czołem i robisz sobie to niedobrze. Masz móc się zdziwić otwartym okiem, czyli około już tutaj piętnastu razy wytrzeszczasz oczy i rozluźniasz. Doskonale. Teraz cały czas trzymamy kolejne mocne ćwiczenie. Zamiast szybkiego mrugania robimy z oczu wąskie szpareczki. Patrzymy daleko przed siebie i świdrujemy wzrokiem jakiś punkt i odpuszczamy. Nie spieszymy się, świdrujemy, odpuszczamy. Bardzo intensywne, a zarazem układ dłoni sprawia, że nie tworzą się kurze łapki, ani żadne w ogóle zmarszczki wokół czoła. Zróbmy to dziesięć razy, można dojść do piętnastu. Intensywne szpareczki.
Świetnie. Chwila odpoczynku. Jeśli napinasz kark, co jest naturalne, możesz to robić oparta o, krze-, o krzesło, o ścianę, dowolnie, nawet na leżąco. Teraz uniesiemy znowu czółko i tym razem będziemy pracować nad uniesieniem łuków brwiowych i wzmocnieniem górnej powieki. Uwielbiam to ćwiczenie, bo od razu widzę tak trochę bankietowo efekt. Unoszę, patrzę mocno w dół, tak nisko w dół, jak tylko dam radę. Mrużę oczy i teraz już nie pulsuję, tylko tak zostaję. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery i jeszcze trzy, dwa, jeden. Można przytrzymać chwilę dłużej, czując, jak drżą powieki i luźno. Dolna też pracuje, ale przede wszystkim pracuje górna i możecie zobaczyć, że to wszystko pięknie idzie do góry. I zakończymy ćwiczeniem cały czas orbicularis oculi. Nie przestaniemy go angażować, ale zaangażujemy również aż dwanaście mięśni po, e, odpowiadających za dobry wzrok, po sześć z każdej strony, w trzech parach. Skośne i proste, ale to dla nas akurat mniej istotna jest teoria, czyli znowu oczy bardzo szeroko otwarte i zaczynamy patrzeć prawo, lewo, gdzieś za prawe ramię, za lewe ramię. Tutaj nawet po pięć razy nam wystarczy, możecie znowu dojść do dziesięciu i góra, dół, góra, dół. Wiem, że to śmiesznie wygląda, jeszcze dwa razy góra, dół i góra i dół. I na koniec oczopląs, czyli duże kółeczka, cztery, pięć, zmieniamy kierunek. Na pewno czujecie się już zmęczone w taki dobry sposób i rozluźniamy się. Żeby tutaj wszystko rozluźnić, możemy właśnie na przykład na peptydy Adifil kropeleczkę dać i dobrze wmasować, opłukać oczy. Możemy również użyć jeżyków. Jeśli robimy to bębnienie, tak zwany tapping, ono jest dość energiczne, ale oczywiście nie przekraczamy progu takiej, tego, co nam podpowiada nasze ciało i nasze odczucia. I mamy poranny trening oczu zrobiony. Będą naprawdę piękne, błyszczące długo, długo, długo.